Cześć, Piotr Gmerek, H D T V Polska. Jesteśmy na Electronics Show, na targach pod warszawskim Nadarzynie. Dotarliśmy na stoisko L G. Ze mną jest Wiesio z L G, którego doskonale, myślę, znacie. Dzień dobry, Wiesiu.
Cześć, cześć.
No właśnie, e, bardzo dużo ciekawych rzeczy na stoisku i myślę, że tak pokrótce chociaż parę zdań, co my tu sobie możemy zobaczyć, bo pierwsza rzecz oczywiście, która najbardziej mnie interesuje, to chyba nowe telewizory.
No zdecydowanie, słuchaj, e, najnowsze linie O L E D-ów na dwa tysiące dziewiętnasty, najnowsze linie NanoCelli na dwa tysiące dziewiętnasty. Głównym wyraźnikiem tych telewizorów jest to, że mają sztuczną inteligencję w torze audio i w torze wideo, no i to są te dwie najważniejsze rzeczy.
Jasne, no właśnie, słuchajcie, czyli telewizory. Druga rzecz, telefony komórkowe, czyli smartfony, tak? Tutaj widziałem kilka nowych modeli, które są. Co dokładnie możemy zobaczyć?
Niemalże polska premiera modelu G osiem S, jak również modelu Q sześćdziesiąt, czyli coś z górnej półki i coś z takiej, em, półki dostępnej dla normalnego użytkownika.
Jasne. A G D, tu jest tyle takich lodówek wypasionych, a w ogóle to są też takie pralki, które są bardzo nietypowe, tak? Bo widzę tu też taką pralkę, która ma coś dostawione na dole, to jest chyba ta linia w ogóle Signature, prawda?
Tak, cała linia Signature. Signature to jakby są, jest parę elementów. Pierwsza z nich jest pralka, o której wspomniałeś, to właściwie jest pralko, suszarka, która ma do-, dodatkową pralkę pod spodem, prawda? Czyli są jakby dwa urządzenia w jednym, a właściwie trzy urządzenia w jednym. Lodówka InstaView, słuchaj, no wystarczy popukać w lodówkę, żeby zobaczyć, co jest w środku. Także ta cała linia Signature również jest tutaj pokazywana.
Jasne, no i gaming, bo tu tylu graczy widzę, widzę jakieś wypasione monitory, tak, i cztery K, i Full H D, i one są bardzo szerokie, tak, mają te proporcje szerokie. E, no właśnie, i laptopy jakieś też gram, prawda, więc gaming też chyba tutaj bardzo dużą rolę odgrywa.
No zdecydowanie gaming, czyli nasze monitory gamingowe z odświeżaniem dwieście czterdzieści cztery herce, naprawdę już dla profesjonalnych graczy, notabene tacy, tacy, tacy gracze grają na tych, e, monitorach, e, ale wspomniałeś również o Gramie. No słuchaj, Gram, jak sama nazwa wska-, wskazuje, to notebook, który waży mniej niż kilogram. To jest naprawdę coś niesamowitego. Bardzo wydajna maszyna, mega smukła i mega lekka.
Okej, czyli mimo że jest taki smukły, to na nim można pograć, tak?
No zdecydowanie i to nie tylko w te online'owe gry, ale również inne.
Jasne. No dobrze, słuchajcie, czyli jak widać, warto było odwiedzić stoisko L G, dzieje się tu naprawdę dużo, więc dziękuję Ci, Wiesiu, bardzo. No i w takim razie lecimy dalej zobaczyć i to wszystko ocenić na żywo, jak wygląda. Dziękuję bardzo.
Dzięki, Piotrze.